Szkoły. Bardzo proszę.
Państwo drodzy, ja się bardzo cieszę, że tak licznie mieszkańcy Bzianki przybyli na to spotkanie. Nie tylko pewnie ta sprawa szkoły jest tą kwestią, która tutaj bardzo budzi zainteresowanie i pewnie różne emocje i pewnie różne zdania są na ten temat. Ja tutaj nie oczekuję jakiegoś aplauzu z tego tytułu, że właśnie Rada podjęła dwudziestego czwartego sierpnia tą uchwałę w sprawie tutaj zmiany organizacji szkoły polegającej na ograniczeniu klas z jeden sześć do jeden trzy. Ale aby o tym powiedzieć, to kilka słów komentarza, dlaczego tak się stało. Państwo drodzy, ja nie ukrywam, że tą szkołę otwierałem dwa lata temu. Cieszyłem się z tej szkoły, bo rzeczywiście jest to szkoła ładna, która ma takie, tak, takie sobie coś, co nie każda szkoła ma. To muszę z całą odpowiedzialnością powiedzieć. Ale jednak ekonomia jest bezwzględna i pieniądze każdy dzisiaj musi liczyć, bo jak ktoś tych pieniędzy nie liczy, no to doprowadza do jakiegoś nieszczęścia. Tutaj głównym powodem jest brak dzieci, ponieważ subwencja idzie za dzieckiem. Tak jest tworzona tutaj sytuacja finansowa, jeżeli chodzi o utrzymanie szkół publicznych, szkół podstawowych, gimnazjalnych, że subwencja na dziecko razy ilość dzieci daje w konsekwencji koszt tej szkoły. Ja przypomnę tutaj urodzenie od dwa tysiące dziesiątego roku w Bziance, pięcioro, czworo, pięcioro, pięcioro, czworo, czworo, sześcioro, troje dzieci. No taki jest stan dzisiaj rzeczy. Tego nie zmienimy, to przyjąłem. Analizując liczbę uczniów, którą mam u Was w szkole, to jest pięćdziesiąt czterech uczniów i to jest łącznie z klasą zerową czterdzieści jeden uczniów. Jest to ilość uczniów, no, która uczestniczy do szkół podstawowych. To są również uczniowie spoza innych miejscowości niż tylko Bzianka. Ale i tak ja średnio dostaję subwencji siedem tysięcy sześćset złotych na rok na jednego ucznia. I to dosłownie pokrywa w połowie koszty, jakie Bzianka kosztuje, bo te koszty według budżetu dla szkoły podstawowej w Bziance jest to pięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt dwa złote dokładnie i to podzielić na liczbę uczniów daje czternaście tysięcy pięćset osiem złotych. No to jest połowę z tego, co otrzymuje gmina od, od ministra oświaty, ministra finansów. Jak ja tu byłem chyba parę miesięcy wcześniej, to uważałem, że w Bziance szkoła da się utrzymać. Były zamiary bardziej jeszcze radykalne w gminie, dotyczyło to jakby likwidacji szkół i w Bratkowicach, i w Błędowie, i w Bziance. Ja myślę,